Azeroth istniało od tysięcy lat. Kraina pełna magii, cudów i niebezpieczeństw. Ale od zawsze była także krainą wojny. Lata temu ludzkość przeżyła jeden z najczarniejszych okresów w swojej historii. Płonący Legion, armia demonów niemal zmiotła ten świat z powierzchni ziemi. Królestwa ludzi upadały jedno po drugim, a potęga nieumarłych króla Lisza siała spustoszenie w Lordaeronie. Teraz, gdy wojna z Legionem dobiegła końca, świat próbował się odbudować. W Stormwind ponownie stanęły mury, a krasnoludy z Ironforge wciąż kuły stal w swoich podziemnych kuźniach. Na odległym zachodzie nocne elfy starały się odbudować swoje więzi z naturą, tworząc nowy dom wśród gałęzi ogromnego drzewa Teldrassil. Ale w Kalimdorze rodziła się nowa potęga, Horda, prowadzona przez młodego wodza Thralla, odnalazła swój dom w surowej, spalonej słońcem ziemi zwanej Durotanem. Nie byli jednak sami. Plemiona trolli Darkspear oraz Taurenowie Cairna przyłączyli się do nich, wierząc, że razem zbudują nową przyszłość. Obie frakcje podniosły się z gruzów, ale pokój? Pokój był tylko iluzją, bo wojna między Sojuszem a Hordą nigdy się nie skończyła. A jeszcze większe niebezpieczeństwo wciąż czaiło się w cieniu. Azeroth było podzielone. Dwa wielkie stronnictwa, Sojusz i Horda, patrzyły na siebie z nieufnością, a każde ich spotkanie mogło przerodzić się w otwarty konflikt. Na północy, w Hillsbrad Foothills, chłodne powietrze niosło echo bitew. Żołnierze Sojuszu walczyli o kontrolę nad Southshore, podczas gdy siły Hordy z pobliskiego Tarren Mill nie zamierzały ustąpić. Każdego dnia rzeka krwi spływała do ziemi, a nikt nie mógł ogłosić zwycięstwa. Na południu, w dusznej dżungli walka miała inne oblicze. Tu nie było linii frontu. Każdy samotny podróżnik mógł stać się ofiarą zasadzki. Strzała wystrzelona z ukrycia, nagłe uderzenie ostrza. Zabójcy nie zadawali pytań, nie brali jeńców. Ale wojna nie toczyła się tylko w lasach i na równinach, lecz w wielkich bitwach orkowie i ludzie walczyli o dumę swoich frakcji. W zimnej dolinie Alterac Valley krasnoludy i orkowie toczyli niekończącą się wojnę o kontrolę nad górskim przesmykiem, podczas gdy lodowate wichry zacierały ślady poległych. Każdy bohater musiał wybrać stronę. Dla jednego była to sprawa honoru, dla innych zemsty, a dla niektórych wojna była po prostu jedynym życiem, jakie znali. Choć wojna między Hordą a Sojuszem nie ustawała, prawdziwe zagrożenie czaiło się w cieniu. Pod powierzchnią Azeroth w zapomnianych ruinach i ponurych twierdzach budziły się siły starsze niż jakiekolwiek królestwo. Niektóre z nich przetrwały tysiące lat, czekając na odpowiedni moment, by ponownie roztoczyć swój cień nad światem.
W sercu Blackrock Mountain płonął chaos. U podnóża tej przeklętej góry orkowie z klanu Blackrock zawarli pakt z ciemnymi mocami, a w jej głębinach, w Molten Core, czekał sam Ragnaros, władca ognia, jedno z najpotężniejszych bóstw żywiołów, gotowe spalić Azeroth na popiół. Na wschodzie rozprzestrzeniała się mroczna magia nieumarłych. Nekromanci służący królowi Liszowi kontynuowali swoje eksperymenty, tworząc nowe, przerażające abominacje. Ich cel był jeden – szerzyć plagę i uczynić Azeroth królestwem śmierci. Ale jeszcze głębiej, tam gdzie słońce nigdy nie docierało, skrywał się jeszcze starszy koszmar. Na pustyniach Silithus, wśród starożytnych ruin Ahn'Qiraj, potężne istoty o chitynowych pancerzach powoli budziły się z letargu. Tajemnicza, insektoidalna rasa, od tysięcy lat zamknięta za magicznymi wrotami, zaczęła ponownie rosnąć w siłę. Ich pan, C'Thun, był czymś więcej niż tylko władcą. Był jednym z pradawnych bogów, istot tak potężnych, że nawet tytani nie zdołali ich całkowicie zgładzić. Nikt nie wiedział, kiedy te siły ponownie uderzą. Azeroth czekało na bohaterów, którzy staną na ich drodze. Azeroth było bezlitosne dla nieprzygotowanych. W jego zakamarkach czaiły się istoty, które przewyższały śmiertelników mocą i potęgą. Aby je pokonać, nie wystarczył jeden bohater. Potrzeba było całej armii. Najodważniejsi gromadzili się, by stawić czoła najstraszniejszym potworom, jakie kiedykolwiek nawiedzały ten świat. W mrocznym wnętrzu Blackrock Mountain za lałowymi korytarzami i twierdzami orków leżało piekielne serce Azeroth, Molten Core. Tam w oceanie ognia czekał Ragnaros, władca ognia. Wzywany przez swoich czcicieli, ten starożytny żywiołak był gotów pochłonąć cały świat w ogniu. Ale nie tylko on stanowił zagrożenie. Głęboko w jaskiniach, pośród stosów czaszek i kości, czekała smocza królowa, Onyxia. Córka Deathwinga, podstępna i inteligentna. Przez lata manipulowała polityką sojuszu, by w odpowiednim momencie uderzyć. Władcy Stormwind odkryli jej zdradę zbyt późno. Teraz to oni musieli wkroczyć do jej leża i zakończyć jej panowanie. Jednak to, co ukrywało się w piaskach Silithus, było czymś znacznie starszym i bardziej przerażającym. Gdy otworzyły się wrota Ahn'Qiraj, Azeroth stanęło w obliczu koszmaru spoza czasu. Armie Qiraj ruszyły do ataku, prowadzone przez pradawnego boga C'Thuna, istotę, której spojrzenie samo w sobie niosło śmierć i obłęd. Tylko nieliczni przetrwali te próby, ale ci, którzy je przeżyli, stali się legendami. Nikt nie rodził się bohaterem. Każdy, kto przemierzał Azeroth, zaczynał jako nieznany podróżnik.
Bez złota, bez tytułu, bez chwały. Pierwsze kroki były zawsze trudne. Na równinach Durotaru młodzi orkowie chwytali za topory i uczyli walczyć się z dzikimi świniakami. W lesie Elwynn przyszli wojownicy sojuszu trenowali na bezlitosnych walkach z bandytami Defiasu. Na mroźnych szczytach Dun Morogh krasnoludy z bronią w ręku torowały sobie drogę przez watachy trogów, a na wyspie Teldrassil nocne elfy odkrywały moc pradawnych drzew i druidyckich rytuałów. Ale to był dopiero początek. Każdy bohater wędrował dalej, do zapomnianych ruin, do lochów pełnych potworów, do miast, gdzie na każdym rogu czaiły się intrygi. Przychodziły pierwsze wielkie wyzwania. Pierwsza walka w Deadmines, gdzie czekał Edwin Van Cleef i jego zbuntowani bracia. Pierwsza wyprawa do Shadowfang Keep, gdzie wilkołaki lordów Gilneas walczyły o swoje przeklęte dusze. Każdy loch był trudniejszy, każda misja wymagała więcej siły i sprytu. Każdy zdobyty miecz, każda zdobyta zbroja miała swoją historię. Kiedy wojownik w końcu przywdział swoją pierwszą epicką zbroję, kiedy mag zdobywał różdżkę zdolną niszczyć całe armię, kiedy łotrzyk doskonalił cios, który kończył walkę, zanim ta się zaczęła, wiedział, że nie jest już tym samym człowiekiem, który wyruszył w drogę. Ale największa nagroda nie czekała w złocie, nie w skarbach, lecz w legendzie, jaką każdy gracz tworzył własnymi czynami, bo Azeroth nie zapominał o tych, którzy sięgali po chwałę. I tak kończyła się jedna historia, a zaczynała kolejna. Azeroth nigdy nie przestawało się zmieniać. Każdy dzień przynosił nowe wyzwania, każdy bohater miał własną ścieżkę do przebycia. Niektórzy stali się mistrzami bitew, wojownikami, których imiona budziły respekt w całym świecie. Inni zgłębiali tajniki magii, odkrywając zakazane zaklęcia i starożytne runy. Byli też ci, którzy poświęcili swoje życie, by uzdrawiać sojuszników i ochraniać ich przed zagładą. Ale Azeroth nie dawało czasu na odpoczynek. Po pokonaniu Ragnarosa, po obaleniu Onyxii, po stawieniu czoła koszmarowi Ahn'Qiraj, wszyscy zaczynali zadawać sobie to samo pytanie. Co dalej? Wśród zimnych wiatrów północy wznosiła się przerażająca forteca, w której czekał nowy wróg. Na dalekich kontynentach czaiły się nieodkryte lądy i potęgi, o których nikt jeszcze nie słyszał. Bohaterowie nie mieli wyboru. Musieli ruszyć dalej, bo historia Azeroth się nie kończyła. To był dopiero początek.